Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony DaaNieeLuuS, a przed Wami FiFA 12 i sezon Lecha Poznań. Tym razem gramy w grupie Ligi Europejskiej Lech Poznań kontra Rapid Wiedeń. Jest to bardzo ważne spotkanie, gdyż jest to druga kolejka grupowych rozgrywek. Mecze pierwsze zremisowałem niestety, więc zajmuję tam niską pozycję w grupie, muszę odbijać wszystko. Już wygrałem z Feyenoordem, fantastyczny mecz, żałuję, że go nie nagrałem, padło dużo bramek, no ale niestety tak to bywa. Tutaj teraz mam Rapid Wiedeń, też niezbyt wymagający, wydaje się, że nawet najsłabszy w grupie przeciwnik.
Witamy i zapraszamy na mecz grupowy.
Ale zdarzyć się może wszystko, także
Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz.
trzymajcie kciuki, żeby ten mecz wyszedł,
Razem będziemy komentować to ciekawe widowisko.
bo ja muszę grać ofensywnie.
Rozpoczęli. Mam nadzieję, że to będzie dobry spektakl.
Dainelli. Szybka przejęta piłka. Bardzo dobry zwód.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Dainelli.
No ładnie, czysto teraz zablokował rywala i ten jest poza linią.
Ach, wypchnięty tutaj przez obrońcę, ale bardzo ładna akcja Dainellego. Tutaj ładnie pocisnął piłkę. Teraz spróbujmy wypchać przeciwnika. Ajajajajaj, tam Tiba Zonkiza chyba faulował.
Faul, gwizdek sędziego. Jak zareaguje arbiter? I skończyło się na upomnieniu słownym od sędziego.
Ten sędzia jest cierpliwy, ale w końcu chyba sięgnie po kartkę.
Dobra piłka teraz, ma szansę Traore coś tutaj, jakiś atak przeprowadzić. Zagrywa do Rudnevsa, Rudnevs wypuścił sobie dalej piłkę.
Podał do partnera.
Rudnevs, tutaj piłka odebrana niestety przez obrońcę.
Dobry odbiór piłki rywalowi na własnej połowie.
Szkoda, ale szybko piłka wraca do Enriqueza.
To udało się przejąć.
Enriquez niestety był niedawno kontuzjowany, więc może grać trochę słabiej niż zwykle. A on tutaj ładnie potrafi się podłączyć. Teraz wystawienie piłki! A szkoda, że Polański do tego nie doszedł, bo mógłby oddać naprawdę bardzo dobry strzał i zagrozić tutaj bramce przeciwnika.
Kacer. Zupełnie nieudanie i rywale rozpoczną od rzutu z autu.
Nieudanie teraz Traore główkował. Traore najniższy piłkarz na boisku. Prawie, bo chyba Ntibazonkiza jest jeszcze niższy. No ale nie wnikajmy w to.
Kacer.
Ważne, że są szybcy obaj piłkarze. Właśnie teraz będziemy mieli Ntibazonkizę w akcji. Teraz próba ładnego zwodu tutaj i pewnie oddania strzału, ale obrońca we wszystkim się połapał i niestety nic się nie udało.
I będą rozpoczynali rzut rożnego.
Teraz mam rzut rożny, dośrodkowanie na Arboledę, ten nie trafia, ale tutaj mamy!
Nie udało mu się wykorzystać rzutu rożnego. Szansa! Ależ spróbował.
Ależ niewiele zabrakło!
Źle przyjął piłkę i nieczysto strzelił.
Przecież ta piłka powinna wylądować w siatce, no ale tak się nie stało. Było blisko. Teraz zawodnicy Rapidu zaczęli bardzo defensywnie od swojej bramki, chcą budować atak.
Kacer.
Teraz pewnie pójdzie długa piłka, czy pójdzie? Nie, nie pójdzie. Mamy tutaj Arboledę.
Ależ niesamowity atak obrońcy.
Chwila przewagi. Ale teraz śmieszne zagranie.
Ach, ładnie przejął tutaj na skrzydle.
Miałem trochę szczęścia też w sumie w tej akcji.
Polański.
Wasilewski. Ntibazonkiza.
Ntibazonkiza.
Dainelli.
Dainelli. Próba zagrania do Rudnevsa, ale jakoś na razie nie widzę tutaj, żeby te akcje się kleiły.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
Trzeba coś będzie zrobić z tym fantem. Dainelli.
Dainelli.
Bardzo ładnie. Teraz dojdzie, dojdzie, nie dojdzie. Za mocne troszkę podanie, ale szkoda. Ale szkoda.
No, takie zagrania często kończą się utratą piłki.
Polański. Bardzo zły wyrzut z autu zawodników przeciwnika.
Dainelli.
Dainelli, próba zagrania ze zwodem do Rudnevsa. Rudnev zbiega w pole karne, ależ wypuścił tą piłkę. Rudnev z Dainelli! Gol!
Cudownie.
Cóż za akcja! Fantastyczna, fenomenalna akcja. Rudnev kapitalnie wypuszcza piłkę, która zatrzymuje się tuż przed linią.
Ależ to było niesamowite uderzenie w
Huknął z powietrza.
Podaje do Dainellego, a ten z woleja pięknym strzałem pokonuje bramkarza przeciwników.
To musiało zakończyć się golem.
Piękna, piękna akcja i widać, że Lech cały czas w ofensywie. Lech dominuje. Lech przez ostatnie trzy mecze strzelił ponad 15 bramek i jest naprawdę na fali.
Heikkinen.
Teraz szybko przejęta piłka.
Strata piłki.
Dainelli, czy ją odbierze? Nie, Rudnev ją stracił, a szkoda, bo mogła być kolejna sytuacja dla Lecha.
Kacer.
No i zaczyna się robić naprawdę ciekawie. Naprawdę ciekawie, tutaj zawodnicy Rapidu na pewno się nie poddadzą, tanią skóry nie sprzedadzą, więc trzeba tutaj być bardzo czujnym i świetnie teraz obrońcy zachowują się, konkretnie Wasilewski oczywiście.
Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu.
Teraz przejmuje piłkę, odegranie do Ntibazonkizy, ten do Dainellego, Dainelli ładnie rozciąga to, Murawski, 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 cały czas przy piłce Murawski, doszedł do niej Traore, Traore, który jest niezwykle szybkim zawodnikiem.
Ntibazonkiza. Dainelli.
Czy on utrzyma? Tak, utrzymał piłkę, rozciąga grę, ale kurczę, niestety niedokładne podanie, ale teraz faulowany przez Murawskiego jeden z graczy Rapidu.
Przeciwnicy stracili piłkę, dobry przechwyt na własnej. No to było ostre wejście. Sędzia upomina gracza.
A mogła być kartka.
Teraz bardzo dobre odegranie i teraz wypuszczenie do Ntibazonkizy, ten do Rudnevsa i gol!
Czy to wykorzysta? Znakomita sytuacja. A piękna bramka.
Gol! Gol! Mamy już 2-0! Ależ błąd teraz zawodników Rapidu. Kapitalnie wykorzystany. Dainelli, piękne podanie do Ntibazonkizy, a ten odegrał, po prostu obsłużył jak profesor drugiego profesora, czyli Artioma Rudnevsa.
Miło się ogląda takich strzelców. Wygląda, jakby nie było nic prostszego niż strzelić. Tak, ale on ma jakby to magiczne trafienie. To działa.
Możemy być już troszkę bardziej spokojni, bo zapowiada się, że są szanse i teraz Rudnevs, Rudnevs, już nic nie mówię, nic nie mówię, będzie okazja, Rudnevs, ach, chciał tutaj z wodem minąć bramkarza, ale to spieprzył, za przeproszeniem, masakrycznie.
Kapitalnie to zrobił. Chyba będzie gol. Ale wspaniale.
Ale miał do tego prawo w sumie już dwie bramki na jego koncie. Tutaj bardzo ładna próba
Sędzia pozwala kontynuować akcję.
Przywilej korzyści, bardzo słusznie.
zwodu.
Kacer.
Teraz świetnie w to wszystko wmieszał się Traore czy Ntibazonkiza.
Świetnie przejął tę piłkę na skrzydle.
Ntibazonkiza chyba ten. Teraz Dainelli przy piłce.
Dainelli.
Dainelli. Dainelli, ależ faul! Za to będzie na pewno żółta kartka.
Gwizdek, akcja przerwana i teraz bez dwóch zdań. To kwalifikowało się na żółtą kartkę.
Dainelli bezpardonowo został potraktowany w środku boiska. Na szczęście nic mu się nie stało. Aj, to musiało boleć. Jeszcze tam wpadł na niego jeden z zawodników po drodze. No i mamy teraz szansę Murawskiego. Co Murawski zrobi? Murawski strzela! Niesamowite!
Ten gest mówi wszystko.
Aj! Tam piłka spadała za kołnierz tak zwany.
Niezadowolony jest po tym strzale.
No gdyby to troszkę lżej zostało wykonane, to kto wie, kto wie. Bramkarze często popełniają błędy w takich sytuacjach.
Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Teraz próba odzyskania piłki i jest Polański w środku. Polański w środku! Próbował odegrać tam na prawo, ale został sfaulowany.
Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny.
Mamy po raz kolejny tą samą sytuację, tylko troszkę dalej. Tym razem rozegranie przez Murawskiego, który traci piłkę niestety.
Murawski. Brawo, ładnie odebrał.
Ale teraz walczy o tą piłkę. Walczy i odebrał. Strata ponowna piłki. Troszkę tutaj zawodnicy Lecha stracili głowę.
Heikkinen.
Źle to zagrali. Teraz próba stworzenia jakiegoś konkretnego ataku przez graczy Rapidu. Rozciągają ładnie grę.
Piłka chodzi jak po sznurku.
Tutaj próba odebrania, niestety nieudana i już w polu karnym są gracze Rapidu. Czy dojdzie do tej piłki?
Dobrze, ładnie odebrał.
Nie, niestety obrońca Lecha nie doszedł do piłki.
Obrona wybija, będzie rzut rożny.
Mamy rzut rożny dla graczy Rapidu. Tu może być bardzo niebezpiecznie. Gracze Lecha troszkę nie królują tutaj w powietrzu, w sensie, że są niscy. Przynajmniej ci nowo zakupieni.
Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala.
Mam tutaj na myśli Ntibazonkizę i Razaoka Traore. Teraz kapitalnie odebrana piłka i mamy podanie właśnie do wspomnianego Traore. Traore jest cholernie szybki i on to na pewno wykorzysta w tej akcji, ale tutaj jak widzicie obrońca wcale nie jest wolniejszy. Dobre teraz zagranie do Ntibazonkizy, Ntibazonkiza z Rudnevsem, Ntibazonkiza z Rudnevsem i niestety, ale bramkarz stał tam, gdzie powinien, więc nadal 2-0 i pewnie koniec pierwszej połowy, dokładnie tak, za którą wam serdecznie dziękuję.
Bardzo dobre podanie. Czy to wykorzysta? Takimi strzałami go nie pokonają. Za nami pierwsze 45 minut spotkania.
Myślę, że była bardzo emocjonująca. Padły dwie ładne bramki. Pierwszą strzelił Dainelli, drugą Rudnevs. No i całkiem, całkiem obiecująco to wygląda. Mamy drugą połowę.
Zaczynamy drugą połowę spotkania.
Dainelli czaruje tutaj swoją wyborną techniką.
Murawski.
Murawski stracił piłkę. Czemu by nie? A tutaj już Traore próbuje coś na prawym skrzydle zdziałać.
Heikkinen.
Teraz bardzo wysoko Lech zaatakował. Jak to się skończy? Stratą piłki przez graczy Rapidu, cały czas przy piłce gracze Lecha.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Ntiba Zonkiza.
I co teraz? Ntiba Zonkiza, Polański.
Polański.
Polański tam próba odegrania ładnego do Murawskiego, ale tym razem inaczej, z Rudnewsem. Murawski, tutaj bardzo ładne przejście, a Dainelli troszkę niepotrzebnie może zagarnął tą piłkę, niepotrzebnie strzelał, bo to było za lekkie, żeby
Tym razem nie udało się trafić. Wciąż jedna bramka na jego koncie.
Gra dzisiaj znakomicie, jest groźny, ciągle znajduje się w sytuacjach strzeleckich.
pokonać bramkarza przeciwnika. Tutaj teraz długie wybicie. Arboleda przejął to wszystko. W środku mamy teraz Polańskiego. Polański tutaj bardzo dobrze odebrał piłkę.
Bardzo dobry odbiór.
Długie wypuszczenie, mamy Ntibazonkize strzela i...
Rudnews. Z daleka, no bez kłopotów, obronił to bramkarz.
Bardzo nieprzyjemna piłka. To mogło się naprawdę skończyć bramką, ale świetnie zachował się bramkarz przeciwników. Teraz Arboleda bardzo wysoko. Piłka stracona przez graczy przeciwnika.
Tracą piłkę.
Rudnews, Rudnews, Rudnews. Świetne to było, kapitalne i...
Czy to konsekwentnie chcą jeszcze bardziej pognębić rywala.
Boże święty, jak on tego nie trafił!
Tym razem się nie udało.
Ależ to było cudowne.
Przedryblował kilku obrońców, miał znakomitą okazję, ale chybił minimalnie.
Kapitalnie Rudnews się zachował. Nie ma co się dziwić, że cały czas jest drugi sezon królem strzelców w Ekstraklasie. Teraz próba odbioru piłki graczom Rapidu.
No, udało mu się uwolnić spod opieki.
Ależ tu czarują, ależ tu czarują! Można było podwoić krycie, ale niekonieczne to było.
Ach, szkoda, strata. Dainelli.
Nie za bardzo udana ta akcja przeciwników.
Rudnews.
Teraz Rudnew straci piłkę, próbował tutaj z wodem minąć zawodników Rapidu. Teraz po raz kolejny Rapid czaruje, ale przejęta piłka, przejęta piłka, długie podanie do Rudnewsa.
Przejmuje piłkę na skrzydle.
Ten przejmuje piłkę, przejmuje piłkę i co będzie? Co będzie? Rudnews przejmuje piłkę, teraz druga sytuacja sam na sam, czy wykorzysta?
Przechwyt, ale nie opanował. Oddaje strzał.
Tak, tak, tak!
Piękny gol.
Rudnews 3-0, 3-0!
Nie potrafią powstrzymać go obrońcy.
Ależ błąd!
To jego drugi gol w tym spotkaniu.
Kolejny błąd obrońców Rapidu. Świetnie wykorzystana akcja przez Artioma Rudnewsa. No to co, przeprowadźmy jakąś zmianę, skoro tak dobrze idzie. Ntiba Zonkiza troszkę zmęczony, trzeba tutaj pamiętać o tym, że mamy przecież jeszcze normalną ligę. Więc tak, wpuścimy Możdżenia, który jest fenomenalny ostatnio, strzela bramki, gra jak szalony. Dainelli, Salamon, przepraszam. Salamon niech wejdzie do akcji. To jest mój nowo kupiony zawodnik. Zakupiłem ostatnio właśnie trzech. Traore, Ntiba Zonkize i właśnie wspomnianego Salamona.
Ładne podanie.
Nigdy nie grałem tym piłkarzem, chcę właśnie go wypróbować, bo on dosyć drogi jest i ciężko go było kupić w sumie, bo klub bardzo, bardzo dużo pieniędzy żądał, zresztą on też, jeżeli chodzi o garze.
Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Powoli, z rozmysłem, ale precyzyjnie czekają, aż nadarzy się szansa do strzału.
Świetna teraz interwencja Polańskiego, czy on dojdzie do tej piłki? Nie. Ach, szkoda, bo tam już niewielu obrońców zostało.
Dobrze podał.
I teraz szansa dla graczy Rapidu, czy wykorzystają?
Dobrze robią. Dobra główka.
Nie, intuicyjnie broni teraz Smith.
Broni. Grają dalej. Zaraz będą dośrodkowywali z rzutu rożnego.
Bardzo, bardzo, bardzo groźna akcja Rapidu. Ach, tutaj interwencja fenomenalna i Enriquez zasłonił też bramkę, więc jest całkiem nieźle.
Obaj trenerzy zdecydowali się wprowadzić na boisko rezerwowych graczy.
Ntibazonkiza schodzi, schodzi również Dainelli, także dwie gwiazdy Lecha na ławce i zamiennicy, którzy wcale nie są gorsi, którzy naprawdę dobrze grają. Teraz właśnie pierwsza akcja Salomona.
No i przejęli w ostatniej chwili.
Salamona, Boże, co za nazwisko. Jak tutaj w ogóle coś przekręcam, to wybaczcie, ale te emocje. Długie podanie teraz Traore. Świetna wymiana piłki. Traore. Pole karne.
Zabrał mu piłkę niemal z nogi we własnym polu karnym.
Piłka przejęta i Salamon teraz. To było do przewidzenia. Ładnie tutaj wychodzą gracze Rapidu.
Heikkinen.
Próba jeszcze przejęcia piłki, ale nieudana. Rozciągnięcie gry. Jak nie na jednym skrzydle, to na drugim. No i próba takiej szybszej akcji.
Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Oddaje piłkę koledze.
Arboleda teraz. Arboleda. Arboleda na skrzydle. To nie jest jego pozycja. Bardzo łatwo dał się nabrać na zwód. Ależ teraz piękna akcja Rapidu!
No, jest ta obrona. No, brawa za tę obronę.
No i niewiele zabrakło, a Lech znowu mógł stracić bramkę.
Znakomicie to zrobił. Widziałem już piłkę w siatce.
No ta druga połowa zdecydowanie pod dyktando Rapidu na razie.
Jeżeli chcą go pokonać, muszą wymyślić i zagrać coś specjalnego.
Trener wykorzystuje rezerwowego.
Dobra, Arboleda to wyczyścił.
W ostatniej chwili przejęli.
Arboleda.
Przejął piłkę we własnym polu karnym.
Ach, tutaj piękny zwód Możdżenia.
No ciekawe, co powie teraz sędzia.
Możdżeń faulowany, no i tu będzie chyba żółta kartka, tak, dokładnie.
Sędzia pokazał żółtą kartkę.
Sędzia nie miał wątpliwości. Faul na kartkę. Proszę, popatrzcie. Kapitalny zwód. I nieprzepisowo zatrzymywany młody jeszcze bądź co bądź obiecujący zawodnik Lecha Poznań.
Zawodnik ma na koncie żółtą kartkę, więc trener postanowił dokonać zmiany.
Zaczynamy. Ach, bardzo źle.
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Gracze Lecha chcieli to zacząć, tak powiedzmy z krótkiej piłki. Wyszło trochę inaczej.
No brawo, świetne wyjście zwodem.
Teraz kolejna akcja, ależ tutaj obrońcy zachowują się niefrasobliwie, tylko Arboleda właśnie tak jak widzicie zachowuje się tak jak trzeba.
Niestety stracił piłkę.
Odebrał tą piłkę. Teraz, ach, dobre podanie do Możdżenia, ale nie doszedł.
Będą się teraz starali zdecydowanie zaatakować całym zespołem.
No i tutaj trzeba teraz pokryć piłkarzy
Słusznie, bo nie mają czego bronić.
I co więcej, Darek, mają co odrabiać.
Rapidu, bo może być bardzo niebezpiecznie. Niepotrzebnie, nie potrzeba nam tutaj straconych bramek. Dobrze, dobrze, teraz trzymać się przy nim, żeby nie był w stanie dośrodkować.
Jest miejsce, żeby dośrodkować. No, nie mogą się przebić.
Świetna teraz akcja, ależ Możdżeń to fantastycznie teraz zrobił.
Możdżeń.
I jest szansa na kontrę. Jak to Lechici wykorzystają? A myślałem, że pójdzie długie podanie tam na dół, ale nie poszło.
Wasilewski. Wspaniale przechwycił.
Teraz próba przejęcia przez Rudnevsa jeszcze jednej piłki, ależ to by było niesamowite, gdyby strzelił tutaj hat-tricka. Przecież on to dopiero niedawno strzelił 4 bramki aż.
Zdążył w ostatniej chwili.
Rapid, Rapid, cały czas przy piłce Rapid.
Ładna wymiana.
Lechici próbują przerwać tą akcję, ale nie są w stanie tego zrobić. 90. minuta, sędzia doliczył 2 minuty, dośrodkowanie. Czy będzie coś?
Niebezpiecznie, bezpańska piłka.
I gol!
Mamy bramkę, proszę Państwa.
I gol! W ostatnich, o Boże. W ostatnich minutach meczu Rapid odpowiada. Trafienie honorowe. Bardzo ładna bramka, tutaj Smith nie miał nic do powiedzenia. Teraz Rudnevs bardzo ładnie się utrzymał przy piłce. Bardzo ładne zagranie. Świetnie tutaj się panowie utrzymują. To podanie do Rudnevsa, ale ten był chyba na spalony, więc tego i tak by nic nie było.
Ryzykownie, ale udanie.
Ale zobaczmy dalej. Czy tutaj coś jeszcze będzie w stanie Lech zrobić?
3-1 to ostateczny wynik tej potyczki.
Nie. Sędzia gwizdże po raz ostatni i tak oto kończy się przedostatni mecz
Koniec spotkania i wygrana drużyny, która rzadziej była przy piłce.
Co z tego, że była rzadziej, ale potrafiła to lepiej wykorzystać.
grupowy w Lidze Europejskiej dla Lecha Poznań. 3-1. Bardzo, bardzo, bardzo dobry wynik.
Było nam miło spędzić z Państwem ten czas.
Świetna gra w pierwszej połowie, w drugiej troszkę obrona się zaczęła gubić.
Żegnają Państwa Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.
Trochę szczęścia przyświecało Lechowi, ale nie było najgorzej. Zmiennicy zagrali troszkę chyba poniżej oczekiwań, ale to nie zmienia faktu, że Lech wygrywa ten mecz. A ja z wami się żegnam i wam dziękuję serdecznie za obejrzenie kolejnego materiału z FIFA 12, a już niedługo przecież 13, także trzymajcie kciuki, żeby wszystko poszło po mojej myśli i aby ta gra trafiła jak najszybciej w moje ręce. Dzięki serdeczne jeszcze raz, do usłyszenia.
I got my head checked by a jumbo jet.